Ja! <noise> yeah. Moi drodzy, w końcu, po długim okresie oczekiwania, widzimy się w tym odcinku, gdzie zobaczycie moją reakcję, jak pierwszy raz widzę niektóre kolory, pierwszy raz w życiu. Myślę, że czekaliście tak samo, Podekscytowani na to, jak to będzie wyglądało, wiem, jest pełno filmów na YouTube. Pierwsza reakcja Daltonicy na zobaczenie kolorów to jest taki sam odcinek. W końcu, po tym długim okresie, kiedy zbieraliśmy te pieniądze, udało mi się załatwić to w klinice Optometrii w Gdyni na ulicy Abrahama Optometria Orkisz Oczywiście macie linka w opisie Bardzo miła pani doktor Szybko wszystko załatwione Więc jeżeli chcecie, jesteście z miasta, Potrzebujecie jakiejś pomocy Coś, nie wiem, macie problem ze wzrokiem To zapraszam tam, podajcie Moi drodzy jesteśmy już w optometrii Orkisz. Jak widzicie jesteśmy w całym... A gabinecie? No nie, nie w gabinecie, tylko w salonie, tak dokładnie. I to są te okulary, które mają mi pomóc widzieć kolory, czyli to, na co zbieraliśmy, to, co tak od dawna bardzo chcieliście zobaczyć. No, wyglądają bardzo szybko. <grymny> <grymny> tak? <I jednej grymny> właśnie, no, to, jak najbardziej do tego, że początkowo na, na badaniu też była widział pan ten kolor? <grymny> jak najbardziej. Tak. Dobra. Nie odczuł się prawie. Nie, o to chodziło. Dobra. to po nasza fauka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem mega ciekaw, me, mega podekscytowany, bo w końcu po tylu, po tylu latach. No, zobaczę pierwszy raz te kolory, które chciałem zobaczyć. Proszę tak było, zobaczyć, czy dobrze leżało. Okej, okay, super, słowo w ogóle ich Dobra, nie czuję. Dobra, okej. Więc była potrzeba po podczas eee, nie podjąć jakąś no można podejść. Moi drodzy, tak jak wam mówiłem, w opisie macie link do optometrii Orkisz, możecie sobie wejść, jeżeli, mówiłem, jeżeli jesteście z Trójmiasta, bo wiem, że duża część mojej, mojej widowni jest z Miasta i macie jakieś problemy ze wzrokiem, że chcielibyście się przebadać, coś sprawdzić, zapraszam tutaj, wystarczy mi się, że telefon i... Jesteście chyba umówieni, tak? No tak, nie hmm. można dzwonić do nas przez stronę. Jeżeli kwestia tego, obecnie też mamy wizytę online, jeżeli ktoś chce po prostu do się dopytać, to bez badania, mhm. to jest właśnie typowa konsultacja, jak najbardziej też mamy, jeżeli właśnie gdzieś dalej... No to jeżeli jesteście z Warszawy czy gdzie indziej, to też możecie oczywiście to sprawdzić. Żeby jak patrzeć, to najlepiej najpierw pokazać jak widać, mhm. a później dopiero tę reakcję. Dobra. Okay. I też zwrócić uwagę, że mam no osoby tak to widzą normalnie, mhm. bo oczywiście no, każdy widzi inaczej. Jest to... Będę zwrócić uwagę, że no... Tak wygląda konkretny ten film. Tych filmów jest dużo więcej różnych mm -hmm. rodzajów. Mm -hmm. Każdy film jeszcze jest w kilku konfiguracjach, więc uh, najlepiej to zrobimy na badaniu. Te, co są dostępne w internecie, nawet w te z tych ishihari, jeżeli jest wątpliwość, jest jakiekolwiek nawet cyferka, to tak najbardziej można. Uh, zapraszam do kontaktów wtedy. Okej, okay. dobra, super, bardzo dziękuję. Dzięki bardzo. Do widzenia w takim razie. Mam już okulary moi drodzy, możemy je założyć, ale jeszcze pragnę przypomnieć, że jest dużo rodzajów filtrów dla daltonistów, i to jest jeden z tych rodzajów, bo jest akurat dla mnie. Więc, tak jak miałem powiedzieć, jest dużo rodzajów. Ci, którzy są daltonistami, możecie mieć inny kolor tych soczewek. I ogólnie, jeżeli ktoś chce, to zapraszam, polecam, zobaczymy jak to wygląda. Ja! <laughs> yeah. Ogólnie jest większość na czerwono, ale, ale ten czerwony widać. Tu jest taki mega mocny czerwony. Tu jest taki żółty. To jest taki żółty. Taki. Mega się różni ten a ten. Ja! Yeah. Ale tutaj mega na, ty na tych widać. Tutaj nie wiem jaki to jest kolor za bardzo. Jaki to jest kolor? Pomarańczowy. Pomarańczowy. Zielony. Zielony. I to jest taki zielony, to wygląda taki zielony. A żywopot, żywo żywo pod. ojeju. Ten blues, czy, jakiego koloru zielony, jest? Zielony, też ciemny zielony. Też jest ciemny. No tak wygląda. A <grym> tutaj, jest, tutaj jest jasny. No. Zielony, tu jest ciemny. A niebieski, widzisz. A tak to... W tych nie. W tych właśnie niebieskich Kolor tych. Tutaj jest taki... czasem są O, ten co to jest za kolor? Ten. Szary? Brązowy. Brązowo szary. Okej. Okay. nie. Nie, nie, taki ciekawy. Dla mnie w niektórych... W niektórych miejscach, w niektórych miejscach w tym! Nie wiem jaki to jest kolor. Brunatny. Brunatny. Ale jest różnica. Na pewno widzę bardzo dużą różnicę między tym zielonym, czerwonym, a ten jest dla mnie taki żółty. No bo to jest, no bo to jest żółty. żółty. I to jest taka różnica. To jest taki różnica. bardziej w fiolet. To jest mega różnica. To jest taki zielony. To jest zielony? Tak. I to jest taki, taki zielony jak taka trawa. I teraz widzę, że trawa ma takie kępki. Że jest w niektórych miejscach ciemniejsza, w niektórych jaśniejsza. No. Ja nie mogę. Ale śmiesznie drzewa też są. Łukasz jako ma kurtkę, ale to jest taki czerwony. Taki widoczny czerwony, chociaż mocniejszym czerwonym dla mnie jest ten kwiatek. Bo tamten jest taki bardziej. niż ten. bordo. On jest bordo. O wiele Nos mocniejszy. Taki bordo jest. Co to za kolor? Ten? Bardzo czerwony. Czerwony? Ten. Odcień. Jakiś. Ten jest czerwony. Ja muszę się, wiesz, nauczyć się tych kolorów co, nie? Pierwszy raz te kolory widzę. To jest taki czerwony. To jest jaśniejszy. Te są jaśniejsze. Ten jest taki mocniejszy, o wiele. I te są dla mnie zielone, ale zielony są te liście. No. Tak? Ja nie mogę ale bajera. A tutaj widzisz jakieś różnice? Tutaj widzę, że to jest na pewno zielony. I Ten jest. Te są jaśniejsze. Ten jest ciemniejszy, te są jaśniejsze. Ale jaki to jest kolor? To też jest jakiś taki. Nie wiem, nie znam tego koloru, mówię ci. Ale są różnice wi widoczne. Ten kolor dla mnie w tych okularach jest mega niebieski taki. Aż taki granatowy w tych okularach. Bo one, tak jak wiecie, poprawiają mi widzieć kolory zielone, czerwone i te wszystkie odcienie. Ale jak tak patrzę, to mega teraz widzę tą różnicę między kolorami czerwonymi, zielonymi i żółtymi. Kolorów niebieskich w tych okularach nie zobaczę, po prostu poza, muszę sobie wejść i porównać, ale na przykład ten żółty, co tutaj jest na tym klombie, jest tak żarzysty, tak samo jak i tamten żółty, też jest mega taki żarzysty. Ja widzę, że jest ogólnie tutaj ten, tak, ten, ten i tamten, to są takie... Od razu, od razu da się je widzieć. Tak samo jak ta trawa za Łukaszem, też jest taka zielona i tak, tak ją widać na tle całej reszty, ta trawa i ta z tyłu. Okay, dobrze widać. Ja nie mogę. Te kolory, głównie te kolory. Niebieskich nie zobaczę. Ale te czerwone to też jajczarsko wyglądają te w, w miejscach, gdzie jest ciemno, to mi taki granatowy prześwituje. W miejscach, gdzie jest ciągle taki granat, ale rewelacyjnie widać. Na pewno muszę się przyzwyczaić i porównywać między zwykłym. No, jak zdejmuję to w ogóle tak mi... Jak zdejmę okulary, to w ogóle nie widzę tak jak w tych okularach. Czyli, że tak żarzyście dla mnie te kolory są widoczne, co nie? Po prostu one są. Jest tak trochę wybie... wyblakle. W tych jest mega, że tak powiem, przesadzone, ale widać. I to mega te kolory widać. Tutaj te kolory bez okularów, moi drodzy, widzę, że to są niebieskie. I widzę, że to jest jakaś, że tak powiem, może minimalna różnica. Nie wiem, no ten jest dla mnie. Po prostu wszystkie są dla mnie niebieskie, ok? Wszystkie te, które tutaj widzę. Jak założę okulary, potrafię wyróżnić, że ten jest ciemniejszy, ten jest jaśniejszy, ale nie wiem, jak ten kolor nazwać, bo w tych okularach rzeczywiście barwi mi na czerwono, ale widzę tą różnicę. O to chodzi, moi drodzy, widzę tą różnicę. I powiem wam, że jestem w mega szoku. Bardzo dziękuję jeszcze raz Optometry Orkisz za spełnienie mojego marzenia, rewelacja. Na pewno w tych okularach nie mogę chodzić cały dzień, bo bym się po prostu oszukiwał, usługiwałbym swój wzrok, ale dla porównania, żeby sprawdzać, jaki to jest kolor, czy go widzę lepiej, czy gorzej. No, rewelacja, moi drodzy. Bardzo wam dziękuję wszystkim, którzy spełniliście moje marzenie i w końcu je spełniliśmy. Dziękuję za to, że byliście. <laughs> jak widzicie, jestem cały rozradowany i do no, rewelacja. Mega wam dziękuję, bo jestem w szoku, jak te kolory wy widzicie. Pod względem tego, że ten jest mega jasny, ten jest mega ciemny i jest ta różnica. Kiedy zdejmę okulary, ja tego nie widzę. Nie widzę tej mega różnicy. Kiedy założę. Moi drodzy, po prostu widzę to, że to jest inny, to jest inny. Jeszcze nie potrafię ich nazwać, tych kolorów, ale tak jak pani doktor mówiła, bardzo szybko się mózg przyzwyczaja, więc myślę, że szybko też się do tego przyzwyczaje. No, jestem w szoku. Mega dziękuję. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, jeżeli chcecie jakieś vlogi. Do zobaczenia. Do kolejnego odcinka jutro o 15.30. Siełkę.